19 hektarów nieużytków położonych nad Nilem.
The place where we used to stay now, it is a very low land.
60 beneficjentów, czyli wraz z rodzinami około 500 osób. Sudan Południowy jest krajem, w którym duża część społeczeństwa cierpi okresowo z powodu głodu.
So we are want to fight against food shortages, and also we want to supply our families. Our families, they can eat good food.
Budujemy farmę we wsi Malual Chat w stanie Jonglei w hrabstwie Bor. Po wielu latach wojny domowej ludzie nie są tu przyzwyczajeni do uprawy ziemi. W porze suchej gleba bardzo twardnieje i wygląda jak skała. Pierwsze zadanie – wyrównanie terenu. Ziemia wygląda na dobrą. Drugie zadanie – podział terenu na 60 parceli, z czego 1/4 zostanie nawodniona.
It is somebody has 15 wives and 60 children, yeah? Yeah. Oh my goodness.
Bez systemu irygacyjnego nie można byłoby nic wyhodować, dlatego woda jest tak bardzo potrzebna. Nasz system opiera się na wodzie z Nilu. Jest bardzo prosty i skuteczny. Jeśli z jakichś powodów nie wystarcza, można podłączyć pompę nożną, która uzupełnia nawadnianie. Sudańczycy dotąd uprawiali głównie fasolę, sorgo i kukurydzę. Warzywa traktowali jak pokarm dla bydła.
Ku man cï ke thou ku ba ye dɔm bu thiëp wud, yen ka cïn bɛ̈i. Man cïn bɛ̈i yïn ke cï wɔ bï nyuɔ̈th jɛn den la. Wɔ bï dɔm wëu agut cï kööldë, la yïn bï wɔ laar paandun tɔ̈ yïn thïn ya la wɔ bï jɔt tiɛɛl, lɔ buk la ŋïn. Aya lɛc läŋ Nhialic.
Yana riɛm ada, ka yïn ke riɛm luɔi yï bï.
She said the reason why women, when they are pregnant, they go and pick soil and they eat is because they lack some mineral in their bodies. So it is their bodies forcing them to eat soil. But now, due to this knowledge, there will be no any other woman going to eat the soil, but they will get the mineral from vegetables. 1 pound. This Sukuma wiki is generating a lot of income here because they sell 3 leaves like this, 1 pound. This and this make 1 pound. Yeah, this one is guava seedling. These guava seedlings, they are very important to farmers because if you have planted this kind of the seedlings, they are part of horticultural crops. They provide fruits and they are the source of vitamins.
Spotykamy się z beneficjentami. Pytamy, czego potrzebują, rozwiązujemy wspólnie różne problemy.
Do you want to continue this way like them here? Yes? Okay.
That's what they want here because they sell.
Abuku looi ya. Can wäär ke ye wan wan a kɔ̈thke, acïn të ye wɔ ke yök thïn, na cuku kɔ̈th yök, ke ka cït pɔ̈r dom baai dɛn rap, ayïn kɔ̈th tɔ̈u.
Lime, yeah.
Today, this is to write in capital letter. Yeah, welcome. Because there is a difference between small letter of U and capital letter of U. This is husband.
Warto było uruchomić taką farmę po to, by dać ludziom szansę na poprawę ich zdrowia i życia.